Cześć, z tej strony Keltin, witam was bardzo serdecznie w drugim odcinku z gry Call of Duty 4 Modern Warfare. Dziś czeka nas druga misja w akcie pierwszym, misja o nazwie Charlie, nie surfuj. Normalny. SAS byliśmy wtedy. Teraz, no na pewno nie SAS, bo oni nie noszą takiego stroju. Aha. USMC. Sierżant Paul Jackson. Nie, gra się, powiem wam, naprawdę rozkręca. Ja jestem na statku. Nie, helikopterze.
Marines, spotters have a possible fix on Al-Assad in a building at the west end of this town.
A to jest pewnie cel.
We're gonna secure the perimeter and grab Al-Assad. Hoorah! Lock and load.
Czyli teraz mam już sobie. Mam karabin. To jest chyba M4A1. Ta pewnie starsza wersja. Dobra. O, tu pewnie będzie jakieś lądowanie, bo oni tak jakby tak, albo nas spuszczą po linach. Tak, bo ten trzyma linę. Nie wiem, jak to się nazywa. Gościu, co trzymasz linę tam na kamery. Pewnie F. Zjechałem, dobra. Go, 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 go. Stop. I lecimy. Co mam na drugą broń? M9. Zabezpieczają teren. Dobra. Te lewe, tak? Tak. Dobra. O. Dobra, ja zabezpieczam was, chłopaki. Ja was zabezpieczam. Ale chcę zobaczyć, jak się włamujecie. Ostro. Nie, ja wezmę, wiecie co, pistolet, bo powiem wam, że z pistolet, ale może karabin będzie tutaj skuteczniejszy. No dlaczego ja mam iść na szpic? No wiesz co? Czekaj, ja sobie chcę zobaczyć, co oni mieli. Ten miał kałacha i ten miał kałacha. Nie, nie ma nic ciekawego. Dobra. Dobra, czekajcie, ja wrzucę błyskowego.
Andy ho! Ja. Skąd on mnie nawala? O. Tego to nawet nie widziałem, <laughs> powiem szczerze. A to ktoś się drze. Działam jak w SAS-ie.
Jackson, throw a flashbang.
Kiedyś oglądałem w telewizji film, że oni walą serią po 3 kule, a ja wolę jednak ogień pojedynczy, jest dokładniejszy. Oni walą dwie serie po 3, czyli 6 kul ładują w gościa i mają pewność, że on nie żyje. Czy tam jakoś tak. Chociaż z niektórych tych karabinów chyba MP5 oddają właśnie 2 strzały. Po prostu 2 pociski normalnie, tylko cyk, cyk, nie? Ale jeśli chodzi gdzieś w takich właśnie misjach, że tak powiem, w terenie, nie? Czy coś takiego, że na polu walki, no to wtedy takimi dwoma seriami puszczają. A ja tu nie wiem, po 3 pociski walę, czy po ileś. Ja tak czpykam po prostu szybko palcem, nie? Teraz to nie wiem, ile poszło.
All call signs, check the bodies. We need a positive ID on Al-Assad.
Negative ID over here, sir. No sign of Al-Assad here, sir.
HQ, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad. Over.
No, szedłem na dół, wyszedłem górą, nie ma gościa.
Roger that, HQ. Out. Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here at a TV station.
Ło, bym to dostał.
We're gonna move out on foot and take down the package there.
Ja idę na szpic, bo wy się boicie.
Move out.
Hop, hop, hop. Tam jakiś martwy nasz. A którędy wyście, chłopaki, poszli? Aha, tędy. Dobra, ja mam szpic, cia. Ja mam tam. Ja mam iść tędy. Dostał. Nie idę za osłonę. Ło, tu z RPG. O, matko, z RPG walą. RPG nadają. Aj, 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 fuck, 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 fuck. Samochód pierdzielnie. A, dead. Kurde, no. Fajne teksty naprawdę tutaj są na ekranie czasami.
HQ, this is Red Dog. Target building is secure, but we don't have Al-Assad. Over.
Czekajcie, to już teraz wiem, kto będzie, to się wiem gdzie schować, bo wtedy tak wyleciałem na szpic, tak nie wiadomo po co.
Roger that, HQ. Out. Heads up. I just got word that Al-Assad is broadcasting half a click east of here at a TV station. We're gonna move out on foot and take down the package there.
Stacji telewizyjnej, no dobra.
Move out.
Czekajcie, tam ten z RPG mnie zranił strasznie wtedy. Dobra, dostał. Okej. Tu będzie pewnie. Bo tu gdzieś taki jeden wyleciał chyba, albo to nie w tej alejce. Tak, to nie ta alejka. On tu zginął, dobra.
Odrzuć i padnij. No, rozwaliło ładnie. Jestem dumny z siebie. Tam mi z helikopteru pomagają. Czekajcie, nie mam tu granatnika w piątce. Na piątce, bo zazwyczaj w tamtej misji ten granatnik był na piątce, a tutaj niestety nie ma. A masz. O, granat, granat! Oj, ja, nic nie widzę, nic nie widzę, widzę. Najgorszy to jest ten pis, <laughs> powiem wam. Rzucę dla pewności. Dobra, czysto. Sojusznicy na szóstej? To znaczy na twojej szóstej, czy mojej szóstej? Dobra. O. Ojej. Stamtąd to ja miałem widok dopiero. Ale mnie nawalali. To skąd oni walą? Aha, oni tu... A, mam was, mam was. Dobra, walę tak jak Ranger. To teraz poczekam. Dobra, walę granaty. Jackson, walisz granatami. Dobra. Ty też. <laughs> Ładuję w niego ile wlezie. To nasz helikopter. No, strzelał. Czy to myśmy takim przylecieli. Mam cię. Nie, nie mam, przeżyjesz. A, już nie żyjesz. Może mu wybuchnie RPG. On tylko granatami trzeba się do niego przyczaić. A, zarwał. Dostał. Dobra.
Heads up! Friendly's at your six!
Ten to jest naprawdę hardkorowy, był, stał, tu walą. Stał, ten to się boi i się kryje. To on się chyba nie ruszył nawet, no. Nie, ciekawe, czy będzie nawalał. Aha. A, wstał? A, ruszył się. Dobrze.
Au, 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 au. Gościu, uratowałem ci życie. Daj granata. Au, no. No, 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 no. No ale dobra. Druga śmierć. Jednak nie będę tak się wychylał. Dobra, granata. Raz, dwa, trzy. No. To był chyba najlepiej rzucony granat. Granat. Odrzucił. O, myślałem, że zarwał i nie przeżył. Wejdę na górę, może tu będę miał jakiś... Dane wywiadowcze. Granaty! Patrzcie, mam pomysł. Czekajcie, mam zarąbisty pomysł. No, oni już poszli, czy nie? Co oni tu mają? Żałurowa. AK-47 Grenadier, yeah. Dobra. Co ty mnie tu próbowałeś strzelać? Ciekawe, czy ja mogę tego użyć? Nie, nie, a mogę. Nie, nie mogę. Dobra, oni idzie poszli tu. Aj, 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 ostro, Jezu, zaraz znowu dednę. Silny gość kopnął beton. Nie, kałach, powiem wam, to ma jednak odrzut nawet w grze. Dobra, gdzie oni są? To już wszyscy byli? Dwa granaty, dwa naboje do granatnika. Dobra.
Target building in sight.
Dobra, budynek docelowy w polu widzenia. Jest ta stacja telewizyjna. A, ja myślałem, że tylko taką antenę mają.
We've got the TV station locked down and surrounded, sir.
Good. Get in position to breach.
Dobra, wejdziemy tylnymi. Przeładuję. Okej. Czekajcie, zrobię słynną akcję. Jeb Claymora. Nikt tu nie wejdzie.
Do it.
Bum, bum. Kabum.
Go, go, go!
Nie wiem, do kogo oni tu strzelają, naprawdę, jak to nie ma. Walą taką. A, tu był. Się zgodzę. O, 128 mam. Ty masz latarkę, ja nie mam. Nie mam latarkę. Nie, kałach naprawdę lepiej bije. Ło. Patrz, jest granatnikiem świetny jeb. Uuu, nasz poszedł. Tak, M4A1. Nie lubię cię. Headshot. Uuu. Na. Który idzie do mnie? Trochę was jest. Nie spodziewałem się, że w telewizji jest pół Armii Krajowej jakiegoś tego kraju. Nie wiem w końcu, czy to Iran, czy to Afganistan. Nie czytałem, szczerze mówiąc, napisów na początku. Ło. Dostał. Między nóżki. Dead. On się wychyli. Ło. Od kiedy to oni mają błyskowe? Ło, poszło RPG w górę. Oj. Pa. Rozwalaj monitor. Jeszcze się świeci? Jeszcze? Ło. Możemy policzyć pociski. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kul. No. Ja to dopiero mogę szturm przeprowadzić.
O, oni też się odwdzięczyli prezentem. Au! Myślałem, że aż tak, jak on jest blisko, to nie zabije mnie do końca, nie? A to jednak było... O kurde, jeszcze raz. No nic, dobra, teraz biorę się do roboty. Serio? Będę się ich trzymał, to zawsze raźniej, nie? Ja zdejmę tych z góry, ale lepsze M4. Nie ma tego odrzutu takiego, kurde. Lekko tak do tyłu jakby, ale tak do góry nie bije, nie? Zobaczcie, jak kała. Macie błyskowego, cieszcie się. O Jezu, z czego mnie walnął? Ja nie wiem, czy ja to przejdę. Powiem wam, ciężko. O kurde. Nie, wywaliło po prostu z gry. Bo wcisnąłem Ctrl i Shift tak naraz, jakby chciałem i kucnąć, i tak podbiec, nie? I kurde, wyłączyło grę. Dobra, ale teraz już naprawdę biorę się do roboty. Kurde, bo chcę to przejść w końcu i mieć z głowy. A. Dobra. Szkoda tego ruchy, ruchy, kurde, nie będę się osiągał tutaj tak, siak, zabity. Tu czysto ten. Jest, gdzie ja idę? Pomóż. No gdzie kałach? To. O kurwa. Nie, naprawdę powiem wam, że nie szkoda mi ammo, bo amunicji, bo i tak 334 to trzeba to wykorzystać niby, nie? A nie będę tak strzelał. Ciągły ogień i już, granaty tak samo. Rozwalę tą budę.
Powiem wam, mniej realistyczne jest to, że po prostu jak zmieniam mu magazynek, to tracę tylko tyle pocisków, ile było niby tam, nie? Te 6 jak było, no to tutaj mam minus 6, tak jakby się pokazuje. A naprawdę jak zmienia się przecież magazynek, to nawet jakby zostało, nie wiem, 24, no to te 24 już tak jakby, nie wiem, tutaj jest wyrzucane na ziemię, widzicie? No to te 24 jest tak jakby praktycznie, no już, no nie do wyrzucenia, bo można jeszcze by je użyć, wiadomo, gdyby załadował się magazynek, ale gdy się go zostawiam, to nie wiem, to dlatego takie mało realistyczne, no. Ale dobra. Bo to tak jakby szybkie naładowanie magazynku pozostałymi pociskami, tak? Co zostały? Kurde, ale już mnie to wnerwia, że nie mogę tego przejść o tutaj. Najgorsze jest właśnie o ta buda, powiem wam. Coś tu problem mam. Dead jest. Ja lubię grać SAS-em, powiem wam, i pistoletem maszynowym. O taki M4A1 ogólnie lubię, ale gdy ma Grenadiera i nie ma żadnego takiego celownika, ja wolę taki ten płaski, albo w ogóle jak nie ma, to powiem wam, że dla mnie się lepiej celuje po prostu. Także to takie utrudnienie małe dla mnie tutaj z tej strony właśnie broni. I na drugą mogę wziąć pistolet, kurde. No to nic, wystrzelam to, co jeszcze w kałachu jest, zostało.
Room clear. Move up. Al-Assad should be on the second floor.
Dobra, bo jeszcze pomyślę, że ja od Rus. Ja od tych, od wroga tutaj.
Yeah, there goes our boy.
Hoorah.
Ło, czołgi jadą, tylko nasze czy nie nasze?
Hoorah.
Hold your fire! Friendly's coming out!
No sign of Al-Assad, sir.
All right. Fall in, Marines. Stay frosty.
Ja idę, to będzie szybciej. Wezmę z RPG i będzie po problemie.
Watch your six, Devil Dog.
RPG im walnę i tyle będzie. Dobra, ty gdzie idziesz, ty tu. Cel jest niżej. Znaczy, że ja na razie i tak mam tutaj stać, tak? Do kogo oni strzelają? O, tutaj jest coś, nie ma. Nie ma. Oni tam zostają, a ja idę tutaj. Które drzwi? Te. Te? Te.
I think he's in there. I hear him.
Do it.
Tak, jest. Telewizor jest, oczywiście.
Clear! Clear! Route clear!
He's not here.
It's on a loop. Broadcast is recorded.
Yeah. Score one for military intelligence.
Griggs, turn that off.
Roger that. I got something better anyway.
Command, this is Red Dog. TV station secure. No sign of Al-Assad. The broadcast is a recording.
Yeah. Ooh.
Marines, rally up! We got a new assignment. Get your gear and get ready to move out. Let's go!
I fajna muzyczka na koniec. Dobra, w tym odcinku to by było na tyle. Teraz zobaczymy się w Yogboxie. A, no i miałem wspomnieć właśnie co z solo w Minecraft, tak? Tamto, co odkrywałem, to recepturę, niestety ona się zniszczyła, ale później jeszcze raz odkryłem ten Thaumic Crystalizer i to już się wtedy udało, także mogłem to skonstruować. Było to tak samo, jak wtedy na internecie znalazłem, tylko to trzeba jednak odkryć najpierw. I no zrobiłem, pobiera to energię WIS, pobiera tej energii tak, no na pewno mniej niż ta złota kopiarka. No nie pobiera tego dużo, może pobiera tyle co ten Thaumic Infuser, ten stół do Thaumcrafta. Mam naprawdę mało, tak? Także wrzucić tam, myślę, że nie wiem, 64 desek na pewno by wystarczyła, aby taki jeden kryształ przywrócić. No i dobra, to będzie na tyle, już nie będę tutaj robił dwóch misji, tak jak wtedy prologa, a to no to prolog to prolog, nie? Także tak. Subujcie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie i do zobaczenia w Yogboxie. Siema!